Kiedyś obudziłem się w nocy. Była zima. Mieszkam na osiedlu w bloku na czwartym piętrze. Leżałem bez ruchu. Światło latarni odbijało się od pokrytej śniegiem ulicy. Wszędzie było tak biało, ale uświadomiłem sobie, jaki to dźwięk mnie obudził. Dobiegał jakby ze śmietnika taki skrzek ptaka i drapanie. Ten dźwięk był tak głośny, że pomyślałem, że zaraz jakiś starszy frustrat wyjdzie na balkon i coś ryknie albo zadzwoni na policję, ale nic takiego się nie stało. Ten dźwięk kraczenia połączonego ze skowytem i drapaniem był jednostajnie miarowy. Doprowadzał mnie do takiej skrajności, że mówiłem sobie tylko: przecież to się nie może dziać naprawdę, to nie jest horror, tylko prawdziwe życie. Serio miałem już łzy w oczach. Nie wiem, ile leżałem bez ruchu, ale gdy kraczenie trochę ucichło, zebrałem się w sobie i delikatnie podszedłem do okna. Na śmietniku nic się nie działo, postanowiłem, że uchylę trochę firankę i zobaczę dokładnie. Chwyciłem lekko za krawędź. Jak coś nie pierdolnie w szybę, chwyci mnie za rękę. Patrzę, cowiek maupa, największy zbrodniarz wojenny. Skurwysynie, zostaw mnie. Darłem się jak pojebany, a on tylko. Wjebałem się do pokoju, a on stanął przede mną na parapecie w całej okazałości. Szybko wybiegłem z mieszkania, otworzyłem szafkę na bezpieczniki na korytarzu, chcąc urwać drzwiczki, aby mieć czym się bronić, ale cowiek już był za mną. Odskoczyłem, a jak nie pierdolnie, te bezpieczniki w całym bloku, zamigotało światło, a ja korzystając z okazji zamknąłem drzwiczki i zakleiłem je gumą do żucia. A on tylko wył i prychał, po czym się uspokoił, a ja wróciłem do swojego łóżka. Cowiek maupa siedzi już w budce na bezpieczniki drugi rok. Ja tylko modlę się, żeby nie było jakiejś awarii w bloku.